Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Pabianickie Centrum Medyczne jest szpitalem wieloprofilowym, świadczącym usługi dla całego powiatu pabianickiego i miasta Pabianic, liczących 120 tysięcy mieszkańców. Rocznie leczymy ponad 180 tysięcy pacjentów. Należymy do Zrzeszenia Szpitali Powiatowych i Miejskich Województwa Łódzkiego. Leczymy pacjentów w następujących oddziałach szpitalnych: wewnętrzny pierwszy, wewnętrzny drugi, dziecięcy, ginekologiczno-położniczy, neonatologiczny z patologią noworodków, urologiczny, ortopedyczno-urazowy i ortopedii onkologicznej, chirurgii ogólnej i naczyniowej, anestezjologii i intensywnej terapii, neurologiczny, psychiatryczny kobiecy, psychiatryczny męski, dzienny psychiatryczny, szpitalny oddział ratunkowy, zakład opiekuńczo-leczniczy. W naszych strukturach znajduje się również Centrum Rehabilitacji. W jego skład wchodzą oddział rehabilitacyjny, ośrodek rehabilitacji dziennej, zakład rehabilitacji, poradnia rehabilitacyjna. Na bazie Centrum Rehabilitacji funkcjonuje Klinika Rehabilitacji Wyższej Szkoły Informatyki w Łodzi. Placówka wyposażona jest w wysokiej klasy sprzęt medyczny, m.in. laser mający zastosowanie w leczeniu schorzeń ortopedycznych. Dysponujemy doskonale wyposażonymi pracowniami kinezyterapii, fizykoterapii, hydroterapii, krioterapii oraz masażu leczniczego. Ponadto świadczymy usługi w innych poradniach specjalistycznych: chirurgii dla dzieci i dorosłych, okulistycznej, kardiologicznej, diabetologicznej, urazowo-ortopedycznej, ginekologiczno-położniczej, neurologicznej dla dzieci i dorosłych, urologicznej, alergologicznej dla dzieci, reumatologicznej, nefrologicznej, onkologicznej, medycyny pracy, gruźlicy i chorób płuc, przychodni stomatologicznej, przychodni zdrowia psychicznego. W ramach diagnostyki obrazowej oferujemy pacjentom badania z zakresu rentgenodiagnostyki ogólnej, tomografii komputerowej, USG echo serca, endoskopii, gastroskopia, kolonoskopia, EKG i EEG. NZOZ Pabianickie Centrum Medyczne posiada własną bazę do wykonywania badań serologicznych, histopatologicznych z zakresu diagnostyki laboratoryjnej. Badania odpłatne na życzenie pacjenta oraz badania pilne wykonujemy całodobowo. Laboratorium pracuje całą dobę. Działając jako niepubliczny zakład opieki zdrowotnej, stawiamy przede wszystkim na profesjonalizm i fachowość naszego personelu medycznego, wysoki standard świadczonych usług poprzez inwestowanie w nowoczesny sprzęt i aparaturę medyczną, lepszą dostępność do bezpłatnych świadczeń medycznych, tworzenie przyjaznej i serdecznej atmosfery dla pacjentów leczonych w naszej placówce. Placówka jest sukcesywnie modernizowana i dostosowywana do współczesnych standardów, zapewniając pacjentowi optymalne warunki pobytu, bezpieczeństwa i wysoką jakość uzyskanej usługi zdrowotnej.